Witam was bardzo serdecznie z tej strony Mero. Dzisiaj gramy sobie w Euro Truck Simulator 2 na swoich zestawach firmowych. Jest ze mną Hecio.
Siema.
No i co, lecimy do Bergen. W sumie nawet nie patrzyłem, kurde, ile... 27 ton, jogurty, a ty?
<laughs> Pasztet też 27 ton.
No, to lecimy. Dawaj, to leć pierwszy.
Pasztet ciwo. Musi być.
A tak nasze zestawy się prezentują.
Czekaj.
Mamy na podwójnej naczepie. Aktualnie nasza baza znajduje się w Oslo.
Ty czekaj, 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 to jest ten, jeszcze ta strefa jest, bo ja muszę trochę większy łuk wziąć.
Tak, jest strefa, no, strefa jest cały czas. Stwierdziłem, że kamerka będzie na kierownicę. Dobra, jedziemy.
Ty mi... Czekaj. No to moja naczepa jak się kuźwa.
Skręć w prawo.
Się pokiszkało, że myślałem, że to twoja.
<laughs> No i nasze zestawy są takie. Kurczę, w sumie to chyba jest, nie wiem jak te zestawy się nazywają.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No, podwójna naczepa czy coś takiego?
Podwójna chyba po prostu, no.
Skręć w prawo.
A tu już jak się zachodzi w zakręt, to już trzeba kurde nabierać tego zakrętu.
Tak mi się wydaje. Najwyżej kogoś się ściągnie tam.
Skręć w lewo.
<laughs>
<laughs> Ale krótka zaraz, za 570 tych kilometrów.
No krótko, ale nie wiem czemu w ogóle mimo tego, że ten...
Skręć w prawo.
Ja mam wyższy level, to nie mam wszystkich ładunków co ty, nie? Pewnie to jest jakoś losowo. Tak mi się wydaje.
Nie wiem, od czego to zależy, ale dziwne, że nie mieliśmy ten z World of Trucks nawet. Pod te naczepy nic nie było w tym mieście.
No.
Może w tych. Czekaj, my do Deutschów jedziemy, tak? Bergen.
Bergen.
No, Deutsche.
Nie, to
Deutsche chyba. Czy nie?
tak? No coś takiego, no. Możliwe.
Nie no, Deutsche mi się wydaje, ale nie wiem, mogę się mylić. No to tam może ten, ale jakieś lepsze będą ładunki, zobaczymy.
Jakby ktoś się pytał, na jakiej kierownicy gram, jest to Logitech G29 razem z shifterem.
O, rondo.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
O kurde, rondo.
No, ja się męczę na klawie i weź tu wykręć. O, dobra, przejdzie.
Zjedź z ronda.
Na klawie to ja się muszę tak normalnie do zera zwalniać, żeby wykręcić człowieku. I klikam, bo troszeczkę. A mnie to denerwuje.
Jakiś gościu chyba za nami jedzie. Nie.
Nie widzę go.
A nie, to moja naczepa.
<coughs> Ale ten.
O, łódka jedzie. Ale idzie.
Jakiś koleś, no ja mu się wpieprzyłem.
No.
<laughs> Zaraz nie będzie brał. Trąbi na mnie, ty.
Co ty mówisz?
<laughs> No. A bo tu zjeżdża. Ja mu się wpieprzyłem.
<laughs> No tak, powinieneś fachowo zatrzymać się, puścić go, bo on jest na głównej.
<laughs> No. Za szybko jechał, nie widziałem go.
O kurde, kończy mi się paliwo, powinien znaleźć stację paliw.
No nie gadaj.
To od razu jak będzie stacja, to się zatrzymuj.
No to jest coś słabo, bo <laughs> właśnie zobaczyłem na mapie, nie masz w pobliżu. No ile masz kilosów?
Ja zaraz ci powiem.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Ty. Stówą jadę. O kurde, zapomniałem, że teraz gramy na tym.
Co? W prawo, e.
Zjedź w prawo.
O.
Nawigacja ci nie mówi?
Zdążyłem. Zapatrzyłem się, wiesz.
Ty masz już ten najnowszy, najlepszy silnik, czy nie?
No, 720 koni, tak.
No jeszcze nie mam.
Już nie ma lepszego, to nie jest najmocniejszy z całej gry. Chyba, no nie wiem, może do DAF-ów jest inny silnik.
Znaczy to... No na pewno są inne silniki.
Aha, no tak, bo to jest tak, tylko skaniowate silniki.
No.
Ej, daj trochę tego pasztetu, bo zgłodniałem. <laughs>
<laughs> No nie wiem jak ty, ale... O kuźwa, ten... Hop, spruch jest. <laughs> Nie wiem jak ty, ale ja to bym wolał już jogurt sobie opędzlować <laughs> niż pasztet.
Nie lubisz pasztetowej?
Znaczy zjeść bym zjadł, ale jakbym miał wybierać, to na obecną chwilę.
A jak mam naturalny jogurt?
No to nie, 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 wszystko tylko nienaturalne.
No właśnie, <laughs> ja nie wiem, co ja wolę.
<laughs>
No nie, mam tylko napisane, że jogurt 27 ton i to wszystko.
Uznajmy, że to jest, wiesz, taki jakiś owocowy, <laughs> a nie jakiś naturalny. Nienawidzę tego. Nie wiem, jak to można jeść. Fu.
No, naturalny jogurt.
Ty lubisz?
Znaczy, lubię. Zjeść zjem.
<laughs> Co ty gadasz?
No, Paweł ten.
Mnie to wykręca.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
No.
Zjedź z ronda.
Coś miałeś mówić.
Żeby stacja gdzieś była.
No wiem, no pamiętam, ale tu <laughs> nigdzie nie ma. Nie, nie będzie chyba już do końca A nie, czekaj, może w sumie będzie.
Nie, no jak do końca celu. 500 km by stacji nie było?
To ale... A nie, bo tam początek jest. O kurde, to jeszcze trochę jest kawałek. Na ile masz kilometrów?
Czekaj, już ci mówię. Na lekko ponad 100.
<laughs> To nie wiem, czy dojedziemy.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Ale zestawinę masz.
<laughs> No. Dobra, jest. Trochę po poboczu pojechało, ale wyrobiłem się.
Zjedź z ronda.
Mogłem sobie radio włączyć, kuźwa.
No ty tak, ja nie mogę niestety.
Ale na streamie już można. Bo nie zdejmę.
No tak, ale ja to nagrywam.
A nie, no to wiem, no.
Na streamie tak.
Ledwo mi ciągnie tu pod tą górę.
No ja to redukcję robię.
55. Co?
Redukcję robię.
Na jakim biegu ci jedzie?
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Ja na 10 jadę.
A gdzieś. Ale już zwalniam, no właśnie teraz, bo tak to A12 miałem.
Skręć w lewo.
Pamiętaj ten. Trzymaj, żebyś odstęp trzymał później.
Wiem, bo znowu lagencjusza dostaniesz.
<laughs> No, ostatnio też nagrywaliśmy. <laughs> No, nie wyszło.
<laughs>
Ile tam było kilosów?
A już tam było 2,5 klocka, przejechaliśmy już połowę i Pawła zlagował.
2,5 chyba cała trasa. Nie, 800 kilometrów chyba zostało.
No coś takiego.
No. No. I zlagowało mnie. Zapadłem się pod ziemię. <laughs> I miałem 100 na 100 wszystkiego. Już. I tak się skończył mój ładunek, no. A co to tam jest? Pa, jakie zawijasy będą, ty.
No. Zwalniam trochę, bo nie chcę, żeby cię zlagowało. Chociaż i to, tak teraz to nie jest World of
Znaczy tak lewym jechać.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Trucks, no to wiesz, można wczytać, nie?
W sumie można, no.
Chociaż tyle.
No, w sumie bez kitu można.
Zjedź w prawo.
Ło, jak zwolniłeś.
No bo ja na klawie jeżdżę, to wiesz, to się nie wyrobiłby mi.
No tak, ja to na kierownicę jak szybko skręcę, tak mi w grze skręci.
No. A mnie to skręca jakby chciała, nie mógł. O, rondo będzie.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda.
No fajne takie drogi.
No, Skandynawia jest bardzo ładna. Taki mój znajomy jeździ ogólnie w firmie tej, co ci mówiłem w moim mieście. No to Skandynawię robi.
No.
No to kurde, jak on zdjęcia dodaje na Facebooku, to jest ło.
Ile on lat już tam jeździ?
Chyba 4 lata tam jeździ już w jednej firmie, trzyma się cały czas, bo płacą dobre pieniądze, wypłacają się.
Ale co, on tam mieszka, czy jak to?
Nie, w moim mieście.
A w twoim? A, on tylko jeździ z Polski na Skandynawię.
No. Z Polski na Skandynawię, no.
A, ja myślałem, że tam wiesz, tam jeździ ciągle.
Nie, nie. Z Polski na Skandynawię.
No, no to faza.
Ty, stacja. Gdzie jest stacja? Bo ja myślę na niej chyba na 60 km.
Gdzie? A, nie, nie, już prosto, prosto zaraz będzie.
Jedź prosto.
Już ja już ten... Chciałem hamować, bo mi się kurde zaprzejechałem.
Na 57 km mam paliwa.
To może dojedziesz na oparach. Nie, powinieneś dojechać. Już zaraz będzie. Się zbliżamy powoli. O, tutaj się bujnął.
No, ile jedziesz? Ja 102. Bo ja tak jadę na półgazie, żeby by cię nie zlagowało.
To już walniał pod górkę. Stówę.
No sam mówię, że przytasz jak coś.
No tak, ale wiesz, fajnie by było, jakbyśmy przejechali chociaż raz na multi bez żadnej kolizji.
<laughs> No. <laughs> To jest, masz, jest stacja. No.
No jest, to zjeżdżam.
Tak, ale się przyfarciło.
No. 20 km mi zostało.
O, i radar.
O, no.
<laughs> Złapał cię? <laughs>
30 kilosów.
Dobra, ja to nie... Albo zjadę, jest chyba miejsce. Nie będę tankował, bo ja to prawie full back mam. To po co?
No.
<clears throat> Kurde, zaczęliśmy gadać tu pasztecie i jogurcie, a zgłodniałem. Człowieku.
No też, to potem jeszcze idę, kurde, coś oszamać, bo... Dobra, jest.
A ten...
No.
Już zatankowałeś?
Tak.
A wiesz, że ten może swoją rejestrację ustawić? Jaką chcesz?
Żartujesz.
Na silniku, no. Na tym, na World of Trucks masz. W tym, no, w ustawieniach tego, w ustawieniach konta możesz sobie wpisać, jaką chcesz.
Co ty mówisz? Ale to mi nie pokaże w grze, nie?
Jak nie, no pokazuję. Ja na przykład teraz widzę to, co wpisałem, nie?
Co, jaką masz?
Czekaj, jaką mam zaraz. BIA 3, 2, 7, 1, nie? Chciałem sobie ustawić taką, jaką mam w tym, w osobówie, nie?
No.
Ale <laughs> myślę, nie będę ustawiał, nie?
Czemu?
No nie wiem, a taka.
Przecież każdy widzi swoją rejestrację w samochodzie.
No to, a jak się
O, ktoś jedzie, trąbaj.
na pusto jechał.
Na pusto jechał, no.
<laughs> Ale gonił dobrze.
<laughs> No, leciał tam na odcięciu. <laughs>
Spóźniony. <laughs> O ludzie, zaraz to pod górę to mi ledwo będzie szedł. Wyobraź sobie 20, 27 ton pasztetu albo jogurtu, wieść człowieku, to ile jest tych palet.
No, daj spokój. Ale wiesz, że jak mamy teraz tą podwójną naczepę, to tylko takie ciężkie ładunki będą.
Masakra. No to dobrze. Faza. No lepiej trochę zwalniej, bo zaraz zakręt. Jak ostry. No zwalniej, zwalniej. O fuck. <laughs> No ale przechylało.
Wyrzucił. Wow, aż poczułem na kierownicy, jak ją przechyliło.
No trochę przechylało. No. No. Gnój na mój pas wjechał trochę, musiałem spieprzać.
No widziałem, ściął trochę zakręt, no. <laughs>
No.
Widziałem, widziałem.
Ale teraz nas po innych drogach gdzieś prowadzi. Nie po tych, po autostradach. Fajnie takie.
Ale fajnie, fajnie tak, niż coś innego niż ciągle autostradami lecisz, to, a to przynajmniej patrz jakie góry, lasy.
No. No.
Fajnie, fajnie.
Mogliby ten... Wprowadzić tak, znaczy zrobić jakiś dodatek, że wiesz, że tak po leśnych drogach jeździć albo coś, nie?
No, tak, to by było fajne.
Ten, jest taka gra, czekaj, 18 Wheels of Steel, Extreme Tracker, coś takiego.
No miałem, grałem, tylko że w tą pierwszą wersję, 18 Wheel of Steel.
No. Nie wiem, bo to jest ogólnie seria, nie? Ale to są dwie części, że po takich w ogóle w samych ekstremalnych trasach jeździsz, nie?
Tak?
No. Kiedyś grałem, ale nie wiem, jakoś wolałem, wiesz, po normalnych drogach jeździć, nie? Ale jakby zrobili coś takiego tutaj, wiesz, łączone, wiesz, na przykład jedziesz gdzieś na Rosję, jakieś drzewo tam jedziesz, nie? I po takiej drodze, to by fajne było na przykład.
Ale coś miałem ci mówić. Pamiętam, kurde, kupę lat temu to było. Może około 10. Grałem w taką grę jak Euro Truck, nie wiem, czy to był Euro Truck, że normalnie jeździło się po
No. Jedynka była. Ale uważaj, jakiś koleś tu jedzie.
takich stromych drogach, że normalnie przepaść po lewej stronie, a ja musiałem od celu do celu.
Sorry, że ci przerwę. Wow, pa!
O kurde.
No, ładnie poszedł.
No. Że był krótki odcinek, nie wiem, kurde, nie wiem, 8 km, ale taki challenge, misja jakby, że muszę przejechać po takiej bardzo wąskiej drodze.
Weź pan. No.
Nie wiem, może kojarzysz taką grę?
Ale to był ten Euro Truck, czy co?
Chyba tak.
Nie, no to mi się wydaje, że to był ten 18 Wheels of właśnie te Extreme Truck.
Ale tam były normalne europejskie ciągniki też?
A tego to ci nie powiem, nie pamiętam, bo ja wtedy ile miałem lat, to ja wtedy rzeczy uwagi nie zwracałem, nie? Czy to amerykańskie, czy europejskie. Nawet nie wiem, czy potrafiłem odróżniać wtedy, nie? Dawno było. No, i nie wiem. Ale na pewno jest taka gra. Fajnie by się jeździło.
No mówię ci, coś takiego grałem.
Tylko pewnie
I nawet ładna grafika tam była. Mi się wydaje, jakby to był Euro Truck, ale może jedynka.
nie wiem, jeden, w sumie to jedynkę to nawet nie wiem, nie grałem w jedynkę nigdy, nie? Od razu w dwójkę. Ty grałeś w jedynkę?
Nie, no może grałem kiedyś. Nie pamiętam.
No to nie wiem. Pamiętam, że grałem w te. Najwięcej grałem, jeśli chodzi o te takie symulatory tira, tym w Pedal to the Metal, coś takiego. No najwięcej w to katałem.
Tak?
No.
O czym to jest?
No to to samo, tylko tam jeździłeś ten amerykańskimi ciężarówkami, nie? Po Stanach.
Mhm. No to ja 18 Wheel of Steel America grałem.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Kojarzysz?
A to, no ta.
Stara gra jak świat. To w podstawówce byłem, wiesz?
Skręć w lewo.
Nie pamiętam. Dużo tych wersji było.
No.
Hard Truck, jakiś tam, nie wiem, konwoj, czekaj. Ty, patrz, co on robi? Pa jakiś... O, ale gnida!
O lol!
Pa, kolejny jedzie. O, ale parówy, ty.
Ty!
Pa, następny. Co? O, ale downy.
Daj spokój. Jak on wjechał na nasz pas centralnie.
No. No i właśnie przez takie śmieci, <laughs> za przeproszeniem, to się grać normalnie od Pa, ten ledwo tutaj ciągnie.
No ledwo ciągnie, widzę właśnie.
Patrz. Wyprzedzamy czy nie?
Jak będzie przerywana, to od razu jedziesz po nim.
No tutaj nie... Ty, patrz, co się tam... No nie, koleś chyba zaparkował, myślałem, że coś się stało. No i przypieprzyłem mu w dupsko.
No ja też.
<gasps> Co, przywaliłem?
Tobie. No. O czemu?
<laughs> Patrz, co on robi.
Myślałem, że cię zlagowało.
Nie, no, bo on nagle zaczął hamować, nie wykręcił i przywaliłem.
Dobra, ładunek cały.
A też, ale ciągnik 9 i ten. I o, sorry napisał. Okej, no problem, man.
Okay, no problem. <laughs>
What?
No problem.
What are you doing?
Ah, okay. So sorry, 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 man. Really sorry.
<laughs>
<laughs> Ale ty jechałeś za nim?
Dobra, ale chociaż przeprosił, no.
No.
<laughs>
Jest okej.
Dobra, a nie tak jak tamtych trzech.
7 ciągnik, 1 naczepa, no i 0 ładunek. Ale patrz, jakie tu serpentyny są, nie?
No, fajne.
Patrz, tunele, poczekaj na mnie, bo ja jadę z tyłu. Bo wiesz, ja się tak szybko nie rozpędzę jak ty na automacie, no.
No, ale to właśnie mi ten... Właśnie o to chodzi, że jechał, jechał, a nagle się zatrzymał, nie, już nie miałem szans, żeby wyhamować.
O kurde, ale się bujnąłem!
A trzymałem ten dystans, nie? A czekaj, bo ja miałem <laughs> zaczekać na ciebie i tak przyhamowałem, a nagle patrzę, ty już siedzisz na tym, na naczepie.
Ale się bujnąłem.
Ale pa jaka droga, co? Pierwszy raz tędy jadę.
No. Według mnie powinni, tak nawet ostatnio gadałem, jak nagrywałem solo odcinek, że powinni według mnie całego Going East zreworkować, bo to jest pierwsze DLC, jakie wyszło w ogóle do ETS-a. Jest tak jakby zapomniane. Polska powinni dodać miasta.
To jest jak Polska, no.
No.
Może kiedyś zrobił, ale teraz z tym ostatnim patchem chyba Niemcy przerabiali trochę.
Tak, Niemcy, tak, coś tam właśnie Niemcy jakieś miasta porobili.
No. I te podwójne naczepy chyba właśnie dodali w tym patchu.
Tak, podwójne naczepy też są, no.
No, właśnie. Temu tak wszyscy teraz jeżdżą. Ciekawe, kiedy im to się znudzi.
Bo fajne są te naczepy.
Ale fajnie, fajnie takim zestawem jechać, no.
No.
O, uważaj, tutaj jakiś ostrzejszy zakręt będzie.
Patrz, jakie przepaść po prawej stronie.
Ło!
Patrz, <laughs> ale cię przechyliło.
Ale mnie bujnęło! Wiesz, no!
Ej, ale widzisz, jaka przepaść jest po prawej stronie?
No widzę właśnie.
Ekstra widoki.
Właśnie się zapatrzyłem i ten, musiałem <laughs> się ratować.
No, postawiło się. Lewe koło miałeś w powietrzu.
No mówię, tak mnie bujło. O, tutaj mam ten. Jakieś pachołki i ludzie stoją.
Ło, i pojechałem za tobą, a u mnie nikogo nie ma.
No to właśnie ten, nie usunęli chyba do końca tego, tych zdarzeń losowych, bo to też w tym patchu wyszło.
Tak.
Właśnie.
Ale widzisz?
I to jakoś dziwnie, co?
Niby ty, ale patrz, ale ty masz w innych miejscach niż ja.
No, bo to losowo się ten pojawia. Nie? I ja na przykład jak u mnie jest, to u ciebie nie będzie. Tak samo jak u ciebie będzie, to u mnie nie będzie, no bo to losowo.
A, nie wiedziałem.
No, ale ten. Wszystko nie wymazali.
Dawaj do końca ciśnij, jedziesz.
Wszystkiego. No cisnę, ale to pod górkę to się nie spodziewaj. A tutaj miałem znak na przykład roboty drogowe, a nic nie ma.
Ja. No ja też.
I tutaj koniec.
Czekaj, może cię podpuszczę.
A! Hamuj, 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 hamuj!
Wow, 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 wow. Rzeczywiście, dobrze, że mi powiedziałeś. Dobra, jedź.
<laughs> Ale czerwone!
A, to nie jedź. <laughs> Ale przypał.
Dobra, jedziemy. <laughs>
A i tak zagroziliśmy, więc ktoś musi pojechać.
No. <laughs>
Czekaj, bo mi zgasł, bo...
Nie mówię. Hamuj, hamuj, patrzę.
Czekaj, gaśnie mi, nie mogę podjechać.
Ten już na lewy. Tak ci gaśnie.
No bo tylnia naczepa jest z górki i nie... pod górkę i nie mógł mi ten... Gaz mi cały czas. Jak puszczałem sprzęgło. Ale
Dobra, się rozpędzam. O człowieku, pod górkę teraz ruszę. Ty też jakieś roboty. Masz, czy to losowe? Chyba nie.
nie, nie mam robotów, wiesz?
No co ty gadasz?
Ty mijasz ich, nie?
No właśnie teraz mijam.
Nie, ja nikogo nie mam.
Co ty gadasz?
No. Ja jadę swoim cały czas pasem.
Ostro. Mówię, to normalnie widziałem całą animację, wiesz, tam luciki stały i tak dalej, nie?
Tam coś kopali. No człowieku, niby ten, niby 500 coś kilometrów mieliśmy, nie? A takimi drogami to ten, to długo wychodzi.
Właśnie to długo jedź, ale patrz, jakie tutaj będą zaraz ten skręt jakiś, zawijka.
No. No. Fajna trasa nam się trafiła.
No trasa fajna, naprawdę. Pa, jakie przepaście, tutaj woda, tam most.
No.
Przez most będziemy przejeżdżać. No i mówię ci, Skandynawia tak wygląda w rzeczywistości. No w grze jest oczywiście...
No ja wiem, no to <laughs> inaczej by nie zrobili tak, nie? Podobne widoki są, no. Jeden do jednego nie zrobił widoków ci, nie? Ale przynajmniej w przybliżeniu trochę.
No tak. Na przykład według mnie gra The Crew 1 zajebistą miała mapę. Jakby była lepsza optymalizacja i więcej o wiele samochodów, to by mogło konkurować z Forzą.
No pewnie tak.
Ale przez to, że w Forzie jest tyle samochodów, że możesz wybierać, przebierać, a niestety w The Crew ich było bardzo mało. Temu ludziom się znudziło, a potem dwójkę zrobili.
W Fordzie to człowieku. Ło! Znowu mi tylnią naczepę wziął na dwa koła.
O ale przywaliłem!
Ta?
No, ale nic.
Mi to czułem normalnie tak. Tak jadę.
Przywaliłem i tylko 1% konia się zwiększył.
Ta.
Na rondzie
No, to zobaczysz na nagraniu.
Tu uważaj.
zjedź drugim zjazdem.
Ale fajne te, fajne rondo. Pa jakie te, jaki tunel i te lampy.
Ty!
Faza.
No.
Zjedź z ronda.
<laughs> Ja to jak tam wchodziłem w ten zakręt, nie? To tak jadę, jadę spokojnie, a to nagle tylko słyszę no nie, tak silnik mi piłuje, nie? <laughs> Bo na dwa koła nie postawiło. Znaczy na dwa koła, na jedną stronę tam.
Mnie to przechyliło już.
Co jest, no.
Ja myślałem, że już się wywrócę, ale dobrze, że tutaj jest tunel i od ściany się przytuliłem się do ściany, nie? I mnie wyprostowało.
Ale fajny tunel. O, i teraz jakiś most.
Ło, kozacka, że wezmę z drugiej kamery.
No pa.
Patrz drugą kamerę. Z trzeciej osoby.
No widzę właśnie, włączyłem sobie. No żeby w Polsce takie widoczki były, co?
Konkret, nie?
W sumie każdy kraj jest ładny na swój sposób, no w Polsce też nie braknie ładnych widoków.
No tak. Ale są kraje, które mają ładniejszy widok.
No na pewno.
Tu rondo też będzie, nie? Ale super widok, kurde.
Tutaj zwolnij trochę, bo rondo się zbliża.
No ja już... No, trzymamy za hamulec.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
No kręć tym.
Zjedź z ronda.
O, jedzie jakiś koleś.
Ale fajnie to pewnie wygląda z jego są dwa takimi naczepami.
No, fajnie to wygląda, no. Ło, ale się wtacza. To pod górę jest, nie?
No to lekko pod górkę.
Ty na jaki bieg masz?
Nie, czekaj, już z górki idzie ta. A12 wrzucił teraz. Zwalnię trochę, bo ten próg. Kurde, bez kitu zgłodniałem. Dawaj trochę tego jogurtu, no. A ty z kamerką nagrywasz czy bez?
Tak, tylko że kamerka jest skierowana tylko na kierownicę.
A czemu tak?
Nie wiem. Jakoś zainspirowali mnie youtuberzy, wiesz?
<laughs> I jak ty tą kamerkę trzymasz na tej kierownicy?
Do koszuli przymocowałem.
<laughs>
Jedź prosto.
No nie jest tak blisko mnie, bo to może się źle, źle skończyć. Co ty wyprzedasz? Ja tutaj zwalniam. Pierdzielę. Bo...
Nie no, zmieszczę.
Ale byś mnie ściągnął, zjechałem na pobocze trochę.
Co ty mówisz?
Ściągnął, no tą drugą naczepą.
A tak, bo ja mam tą drugą naczepę jeszcze.
No.
Daleko jesteś ode mnie?
No nie w lusterku nie widzisz mnie, no 100 metrów już.
Nie, w lusterku cię nie widzę. Ile jedziesz?
105, rozpędza się trochę, 110.
No bo ja stówę jadę.
No to dawaj, trzymaj, trzymaj. Do końca.
Czekaj, bym teraz nie chcę się rozpędzić, bo tu pod górę jest.
Cię doganiam. No mnie to się bujnął trochę. No.
No mam.
<laughs> Dostałeś mandat? Dostałeś mandat?
Tak. 2,5 koła. O, już cel widać.
A to jeszcze zanim do tego celu dojedziemy, to człowieku. Na krętych dróg.
Ile prujesz? Ja 108. 109.
102.
110.
Ale mało tych tirów jeździ po tej Skandynawii.
110 maksymalnie poleci, bo jesteśmy teraz na symulatorze.
Tak?
Tak. No nie czytałeś patcha? Ja czytałem wczoraj, jak byłem w robocie.
Nie czytałem.
O, zwolnij, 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 bo tu bujnie.
<laughs> No zwalniam.
Mnie to już bujnęło <laughs> trochę.
Do 70 zwolniłem.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Teraz będzie lewaśka.
Co będzie?
Na w lewo.
Skręć w lewo.
A, jak w lewo? W prawo. Gdzie? Ty tutaj masz ten?
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No.
Ja mam dalej.
Co ty mówisz?
No, ja do innej firmy mam już 15 kilosów.
Ile?
Skręć w prawo.
15 kilosów.
O lol. <laughs>
A, no i ty do innej firmy masz.
To teraz muszę kurde zawinąć.
Dobra, no to ja pojadę już te 10 kilometrów mam.
No tak.
Kolejna trasa za nami.
Nie no rzeczywiście, no tak.
Oby więcej takich.
Ale miasto to same, no.
Jakieś dwa tiry minąłeś, nie?
No, Michol jakiś PL. Siema, siema.
Siema, siema.
Nie odpowie mi. <laughs> Awka chyba stał.
Dobrze jest i dyszka. No i pięknie, ładunek doskonale. 121 tysięcy zarobione. No i super. No i co? I pierwszy odcinek będzie, no. Myślę, że zobaczymy, jak to się sprawdzi. To by było z mojej strony to wszystko. Jeśli chcecie więcej, to piszcie. No i co? No i żegnamy się. To siemaneczko.
Na razie.